Witajcie kochani, dzisiaj pozwoliłam sobie nagrać dla Was kolejne denko. Muszę się z Wami podzielić pewną miłą wiadomością. Po raz kolejny zostanę mamą, także mój synek będzie miał towarzystwo, będzie jeszcze bardziej wesoło u nas w domu. Oczywiście co się z tym wiąże, będzie także coraz mniej czasu na nagrywanie filmików niestety, nad czym ubolewam, ale zobaczymy, może jakoś da mi się połączyć wszystkie moje domowe obowiązki i znaleźć taką chwilkę wolną dla Was. Przychodzę dzisiaj z denkiem, sporo rzeczy wykorzystałam, będzie trochę kolorówki, trochę pielęgnacji. Myślę, że zaczniemy, żeby nie przedłużać. Pierwszą rzeczą będzie płyn micelarny z Garniera, 400 ml, bardzo, bardzo wydajny, bardzo fajny, naprawdę świetnie zmywał makijaż, genialny, nie szczypał, wszystko super się rozpuszczało, zarówno makijaż taki mocniejszy z eyelinerem, z cieniami, jak i oczywiście taki delikatniejszy, naprawdę jak dla mnie rewelacja. Myślę, że wrócę do tego produktu i bardzo gorąco polecam. Dalej będzie szampon Montibello Create Dense Volume, czyli szampon mający nadawać objętość naszym włosom. Jak dla mnie ten szampon nie sprawdził się za fajnie, za bardzo, bo po prostu obciążał mi włosy. Momenty były takie, że nawet podejrzewałam go o powodowanie łupieżu, gdzie u mnie no, łupież nie występuje tak ogólnie, ja nie mam problemu z łupieżem, a ten szampon niestety powodował łupież. Włosy nie były jakoś, nie miały większej objętości, nie układały się jakoś lepiej, także myślę, że no nie warto, a to jest jakaś marka bardziej taka fryzjerska, także na pewno troszeczkę więcej kosztuje. Ja na pewno nie polecę tego szamponu. No niestety nie sprawdził się u mnie. Ale natomiast Head and Shoulders sprawdza się u nas genialnie. To już jest któraś enta buteleczka, następna jest w łazience. Bardzo lubimy ten szampon, ja i mój mąż. Fajnie oczyszcza głowę, włosy myje, naprawdę super. Bardzo polecam, 400 ml, wydajny, super. Kolejną rzeczą będzie Soraya. To jest taki balsam do ciała wygładzający, nawilżający. I słuchajcie, on nie jest zużyty do końca. Ja już go niestety wyrzucam, bo on nie robi nic, nie pachnie. Ja lubię, jak produkty fajnie pachną, szczególnie właśnie balsamy do ciała. No ale jeszcze mogłabym to przeboleć, gdyby on jakoś fajnie nawilżał to ciało, ale niestety on nie robi nic, nie nawilża. Bez sensu jest w ogóle używanie tego produktu, dlatego ja się go pozbywam, bo to szkoda czasu.
A natomiast drugim produktem takim typowo do nawilżania ciała jest Nivea odżywcze mleczko, które naprawdę super się u mnie sprawdzało. Ogromna butla, 400 ml z pompką, naprawdę super wydajne, takie gęste, treściwe, świetnie nawilżało. No i dodatkowo ja kocham ten zapach, także na pewno wrócę do produktów Nivea i to gorąco polecam, naprawdę super. Dalej mamy tu żele pod prysznic. Pierwszy to jest taki Oceania, taniutki, 3 zł w Biedronce, 500 ml. Całkiem przyjemny żel, z tym, że troszeczkę rzadki i z tego tytułu też mniej wydajny. Ale fajnie pachniał, nie wysuszał, także myślę, że ok za tą cenę. Drugim to jest Isana, limitowana edycja z owocami z malin. Genialny zapach, super żele, tania sprawa, bo to jest koszt 3 zł, a na promocji nawet 2,50 za 300 ml. Ja bardzo często, jak widać po moich denkach, kupuję te żele, także u mnie się super sprawdzają. Następną rzeczą będzie taki mały balsamik z Christiny Aguilery. Balsamik do ciała, super był, naprawdę genialnie pachniał, fajnie nawilżał skórę, 50 ml i naprawdę bardzo ładny zapach. Ja czułam ten zapach na drugi dzień, na swoim ciele, na szlafroku, naprawdę super. Dalej mamy tutaj kolejną sprawą będzie suchy szampon, taki Hair Up do wszystkich rodzajów włosów. On był dostępny swego czasu w Biedronce. Kosztował chyba 7 zł. Beznadziejny, nie odświeżał włosów, nie podnosił ich u nasady, dodatkowo brzydko pachniał, także bubel. I kolejną rzeczą będzie też coś do włosów. To jest Schwarzkopf Essence Ultim Crystal Shine. To jest taki protektor, ochrona przed wysoką temperaturą do włosów. Bardzo fajnie się spisywał, fajnie włosy chronił. Dodatkowo ja używałam często właśnie prostownicy i przed prostowaniem włosów nakładałam sobie ten produkt i on tak jakby utrwalał ten, jakby to powiedzieć, to wygładzenie po prostu. Bardzo był fajny, ale nie pachniał jakoś, nie wiem, przyciągająco. Nie wiem, jaka jest jego cena, bo ja go dostałam. 100 ml. Taki całkiem przyjemny. Dalej mamy Nivea Invisible. Taka kuleczka 50 ml. Przezroczysta, nie zostawiała śladów na ubraniach, rzeczywiście fajnie chroniła. Myślę, że okej, ja polecam i wrócę do tego produktu na pewno.
Kolejną rzeczą będzie Rival de Loop Hydro. To jest taki kremik pod oczy, bardzo fajny, 15 ml, cena niska, 6-7 zł. Super nawilżał okolice pod oczami, super sprawdzał się pod makijaż. Ja go używałam zarówno rano, jak i wieczorem. Naprawdę świetny. Myślę, że jeszcze zakupię sobie, ale może inną wersję. Tam są jeszcze jakieś takie przeciwzmarszczkowa, chyba z Q10 koenzymem. Jeszcze chyba jakaś wersja, także polecam ten krem, naprawdę fajny był. Active Serum Gold Essence. To jest bodajże taki produkt z Elbiotiki. On był dostępny w Biedronce. To jest aktywny serum 10 ml. Ono ma taką postać żelu z naprawdę ogromną ilością złotych takich drobineczek, które nie są widoczne na twarzy, ale co mogę powiedzieć, no jakoś to serum ani nie nawilżało skóry, ani jej jakoś nie napinało, nie rozświetlało, no po prostu nic fajnego, no koszt na pewno niewielki, chyba 6 czy 7 zł, ale no rewelacji nie było. Dalej jajeczko słynne z Oriflame, to jest po prostu jak dla mnie zwykła wazelina, to była wersja karmelowa, przyjemny zapach, ale jak dla mnie te jajeczka w ogóle nie nawilżają. Mam jeszcze wersję sherry, chyba tak? Tak, wiśniową. No i ona tak sobie leży w moim kuferku i leży, i leży. No bo ja nie lubię tego produktu i nie wiem w sumie po co zakupiłam sobie tamtą wersję. No ale jakoś ją zużyję. Dalej Biosilk, bardzo lubię, to jest jedwab do włosów. Super sprawa, 15 ml, fajnie nawilża końcówki włosów, fajnie się włosy układają, lśnią, naprawdę super, bardzo lubię. I to dodatkowo pomaga mi rozczesywać włosy, bo ostatnio z tym mam problem. I dalej może przejdziemy już do takiej typowej kolorówki. Pierwszą rzeczą będzie podkład, który w sumie wykończyłam dziś. I jest to Astor Skin Match. Ja miałam w kolorze 100 Ivory. Powiem Wam, że ten podkład jest całkiem przyjemny, bo on nie stwarza takiego efektu maski. Jest naprawdę taki niewidoczny, fajnie się stapia ze skórą. Wszystko fajnie, troszeczkę ma średnie krycie. Wolałabym bardziej jednak mocniejsze, ale naprawdę był całkiem w porządku. On ma taką pompkę. Nie wiem, jaka jest w tej chwili cena jego, ale chyba ponad 40 zł. On nie należy do jakichś tam tańszych takich, ale bardzo fajny. Jeszcze mam inny kolor, także na pewno tamten też zużyję. Całkiem przyjemny, ale bardziej raczej dla skór suchych, normalnych w kierunku do suchej, bo on po prostu tworzy jakby taką No jest mokry na twarzy, nie jest taki matowy, matujący absolutnie, tylko jest właśnie taki mokry, dlatego osoby o skórze takiej tłustej bardziej mogłyby być niezadowolone z niego. Dalej mamy maskarę Lovely Pump Up, bardzo znana, bardzo ją lubię. Super szczoteczka silikonowa, ale bardzo fajnie rozdziela rzęsy, wydłuża, pogrubia, naprawdę uniwersalna i niska cena, na 100% jeszcze kupię. Również z Lovely mam tutaj taki korektor rozświetlający pod oczy w pędzelku. Też znany produkt, jak dla mnie trochę słabo kryjący, słabo rozświetlający. Nie wrócę do niego, bardzo szybko mi się skończył, ale koszt niewielki, bo około 8 zł. Jeszcze tutaj mamy z kolorówki taki puder z Eveline. To był kolor 32 Natural. To jest Eveline Professional Art Makeup. Bardzo wydajny puder. Tutaj było aż 14 gramów. On kosztował chyba 11 czy 12 zł. I całkiem przyjemny był. Kolor też był ok. Także myślę, że jeszcze wrócę do tego pudru, bo naprawdę był fajny. Teraz testuję z Wibo Fixing Powder, coś takiego, sypki. Ale myślę, że jak mi się skończy, to może właśnie wrócę do tego. Całkiem fajny był. Co my tu jeszcze mamy, moi kochani? Mój peeling ulubiony z Perfecty, drobnoziarnisty. Maseczka, znaczy saszetka 10 ml, starcza mi na 3 użycia. Bardzo fajny, fajnie zdziera martwy naskórek. Super, polecam, naprawdę często wracam do niego. I ostatnimi już rzeczami takimi kolorówkowymi będą lakiery do paznokci. Słuchajcie, ostatnio zrobiłam porządek w swoich zbiorach, bo stwierdziłam, że no nie ma co trzymać takich staroci, których już nie używam i które po prostu się nie nadają już do nakładania na paznokcie, bo na przykład nie schną, bo szybko odpryskują, bo na przykład zgęstniały. I powiem Wam, że miałam swego czasu taką fazę, że kupowałam bardzo tanie właśnie lakiery do paznokci w centrach chińskich i to nie był dobry pomysł, bo one nie są jakościowo dobre, a po prostu chodziło mi wtedy o te kolory, bo to był szał wtedy na takie właśnie kolorowe paznokcie i ja po prostu szalałam z zakupami właśnie w tych marketach. No i tutaj mam takie trzy lakiery, w sumie dwa z Safari, szary i taki brzydki jakiś nie wiadomo jaki kolor. One już są gęste, już mi nie wysychają na paznokciach. No, ten szary był bardzo fajny, no ale ten, no niestety nie był fajny, ten kolor po prostu taki beznadziejny. Praktycznie go nie nosiłam. One chyba kosztowały około 3 zł.
Następny będzie Lovely Colormania, bardzo fajny lakier, fajnie wyglądał na paznokciach, bardzo długo się utrzymywał. Kolor taki zielonkawy, morski czy butelkowy, numer 90. Już chyba tej serii nie ma Colormania, tak mi się wydaje, ale naprawdę był ok. Ja lubię lakiery z właśnie Lovely, z Wibo. Dalej również taki chiński lakier Glamour, beznadziejny był, on zastygał na taki mat brzydki, tworzył smugi, wyrzucam go. Dalej Volare, taki różowiutki, bardzo szybko odpryskuje, pomalowałam go wieczorem, a rano nie wiadomo w ogóle dlaczego miałam odpryski na paznokciach. Dodatkowo tworzył smugi, to chyba trzeba było nałożyć 3 warstwy, żeby to ładnie wyglądało, dlatego też go wyrzucam. I już ostatnim lakierem będzie Essence Vibe, seria Vampires Love. To była limitowanka. Bardzo fajny lakier czarny z takimi drobinkami srebrnymi. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Bardzo fajny, długo się utrzymywał, fajnie wyglądał na paznokciach. Mam teraz podobny jeszcze z Catrice. Tutaj już nie ma nic w tej buteleczce, już go wykończyłam. Także naprawdę lakiery z Essence też są fajne. No i słuchajcie, ostatnia rzecz to jest taki bubel w sumie z Essence, kropelki wysuszające lakier. Jak widzicie, pół butelki zużyłam, ale wyrzucam to, bo to nie wysusza w ogóle absolutnie lakieru. Tutaj jest niby napisane, że po 60 sekundach lakier powinien być naprawdę super, super wysuszony. Natomiast tak jak mówię, to jest bubel, to w ogóle nie działa. Także lipa. No i tyle, kochani, to będzie moje denko na dzisiaj dla Was. Powiem Wam, że mam jeszcze haul, naprawdę dużo rzeczy Wam do pokazania, ale może w niedalekiej przyszłości zobaczycie, co tam u mnie nowego w trawie piszczy. Dzisiaj pozdrawiam Was bardzo gorąco. Przesyłam buziaki, do następnego.